Siemaneczko wszystkim, Radosław Zarzycki, Być jak Herkules. Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Kolejny update treningowy, dzisiaj trzeci dzień treningowy z mojego trzydniowego planu Full Body Workout. Na wstępie tylko taka informacja, że być może w tle będzie się przebijał taki pogłos kobiecy. Mianowicie pani Herkules w pokoju obok prowadzi trening na kamerce, czyli taki trening personalny online. Tak sobie między innymi w tym okresie skomplikowanym trenerzy radzą, także jak Was interesują takie treningi domowe na kamerkach, gdzie na bieżąco mówimy Wam, jak trenować, jak uczyć się poprawnie techniki, to piszcie śmiało do mnie na priv bądź do pani Herkules, Dobrosława Lewicka, trener personalny. Być może jakieś miejsce znajdziemy, także zapraszamy. I teraz zapraszam Was do właśnie vloga treningowego, czyli klasyczne trenowanie i gadanie. Na początku przypomnę, że łapeczka w górze, komentarz i subskrypcja mile widziana. No i cóż, dzisiaj trzeci dzień treningowy nastawiony przede wszystkim na martwy ciąg. Zachęcam oczywiście do wcześniejszych dwóch dni treningowych. I cóż, teraz tylko tak dopowiem, że mimo że chcę poprawić martwy ciąg, to też nie jest tak, że nie chcę poprawić przysiadu, nie chcę poprawić ławki, że zamknąłem się tylko na martwy ciąg i koniec. W tym momencie, kiedy no, fitness działa jak działa i zresztą nie tylko on, to szykowanie się na konkretne zawody może nie być do końca mądre, bo po prostu te zawody mogły się nie odbyć. Także po prostu chcę trenować, chcę być lepszy niż wczoraj, jak to się mówi, chcę z tygodnia na tydzień, czy tam w jakimś dłuższym odstępie po prostu progresować, dobrze się tym bawić i nie chcę się zamykać tylko na martwy ciąg oczywiście, ale no martwy ciąg jest to po prostu moje ulubione ćwiczenie i faktycznie no, na nim tak się troszkę bardziej fokusuję, ale wciąż gdzieś tam pracuję nad przysiadami, wciąż pracuję nad ławką, dodaję jakieś takie wszechstronne ruchy jak tureckie wstawania i wiele innych ciekawych ćwiczeń, co mam nadzieję widzieliście we wcześniejszych filmach, a jak nie, to zapraszam. No i teraz lecimy z dniem trzecim, także odpalamy trening i komentujemy na bieżąco. Dzień skupiony przede wszystkim na martwym ciągu, także ćwiczenie tytułowe, ćwiczenie pierwsze, właśnie martwy ciąg w wariancie sumo. Jak widzicie, bez pasa, bez pasków, 230 kg na dwójeczkę, jako taka seria główna po seriach rozgrzewkowych. Jak widzicie, zaczynam z naprawdę sporym zapasem względem 300, które było zaliczone, podniesione na zawodach. 230, jakieś tam 70% maksa, od czego będziemy sobie stopniowo dodawać zarówno powtórzeń i kilogramów. I zrobiłem serię back off, czyli serię lżejsze, 5 serii back off na ciężarze 205 kg. I tutaj, żeby sobie utrudnić i żeby też dodatkowo wpłynąć pozytywnie na budowanie przywodzicieli, to spowolniłem fazę zejścia w dół, czyli ekscentryka jest spowolniona, też jest za namową fizjoterapeuty, żeby właśnie robić powolne ekscentryki. O ile w tej serii głównej to no ciężko jest, chociaż jeszcze przy 230 by się tam udało trochę z tym tempem powalczyć, to bardziej istotne jest to na tych seriach back off i właśnie 5 serii po 2 powtórzenia, 205 kg i jakieś tam kilka sekundek w dół, jakoś tak szczegółowo tego nie liczę, ale w głowie tak do 3, 4 staram się liczyć. Nie sekund, tylko po prostu raz, dwa, trzy i może 4 czasami, jak się dłużej przytrzyma. Następnie mamy przysiady, też bardzo lekko, bo 135 kg. Kręcimy się w około 70% ciężaru maksymalnego, nawet poniżej troszkę 70%. Tu też jest taka uwaga, że jak trenujecie pod trójbój, tak naprawdę większość ludzi myśli, że jest to zarzynanie i wychodzenie na kolanach z treningu i absolutnie tak nie jest. Jeżeli chcemy budować siłę, a nie ją testować i zaliczać tylko serie upadkowe, to powinniśmy jakby większość roku nawet pracować na około 70%, 70 kilku procentach średnio ciężaru maksymalnego, bo zaczyna się od około 60 z haczykiem i dopiero tam pod koniec roku, pod koniec danego planu treningowego są maksy. No i to tak stopniowo rośnie, jakby się wyciągnęło średnią roczną, czy tam średnią z danego cyklu treningowego, to tak naprawdę właśnie około 70% powinniśmy się kręcić, żeby tą siłę budować, żeby się nie przetrenowywać i tak dalej. No także nie inaczej jest w tych przysiadach 135, 5 trójek zrobione. No i potem ławka. Wybrałem sobie tym razem takie nieco węższe wyciskanie. Jest to już u mnie wąskie wyciskanie, dosłownie chwyt jest na szerokości barków. I tam zrobiłem sobie stóweczką też po 3 powtórzenia, też 5 serii. Następnie mamy Sumo Good Morning, czyli ćwiczenie z takim rozstawem nieco szerszym niż klasyczny przysiad, w którym po prostu wysuwamy miednicę w tył, kierując kolana na zewnątrz, właśnie robiąc taki good morning, dzień dobry, ćwiczenie, które wzmacnia rotację zewnętrzną, czyli dobre na przykład pod martwy ciąg sumo, do tego oczywiście odcinek piersiowy kręgosłupa, bo trzymamy sztangę na plecach, do tego oczywiście pośladki, no bo to jest główny prostownik stawu biodrowego, czyli to jest, od tego powinienem zacząć, co to ćwiczenie buduje, bo przede wszystkim pośladki, no i jeszcze mięśnie dwugłowe. To ćwiczonko wykonywałem na ciężarze 90 kg chyba, tak, 90 kg na około 8-10 powtórzeń i łączyłem to w super serii z wiosłowankiem, żeby te plecki jeszcze bardziej przetrenować. Wiosłowanie już w opadzie tułowia, ketlami, chyba 2 razy po 24, też około 10 powtórzeń, wszystko było po 3 seryjki. Następnie ćwiczenie, które może nie wygląda, ale które działa w hej, step up. Step up na ławeczkę, jednonóż, czyli takie wejście na ławkę, przysiady częściowo nawet jednonóż z ketlem. W ręce miałem chyba zaledwie 14-16 kg, ale jeżeli postaracie się po pierwsze nie pomagać sobie w górę za bardzo i po drugie spowolnić zejście w dół i skupicie się na stabilnym ruchu, to pośladek i noga, cała noga jest naprawdę przerobiona. Jakby domsy, zakwasy następnego dnia w pośladkach i w kopytach są naprawdę miodzio. 3 seryjki po około 10 powtórzeń na nogę w super serii z podciąganiem, tym razem chwytem młotkowym, neutralnym. Jak widzicie, tak jak mówiłem wcześniej, we wcześniejszych dniach podciąganie codziennie, 3 razy w tygodniu, nie codziennie, tylko co każdy trening, w różnych wariantach, w różnych chwytach, raz z ciężarem, raz bez ciężaru. Uwielbiam się podciągać i to mi te plecy fajnie buduje i fajnie też jakoś tam w jakiś sposób rozciągająco działa, także u mnie te podciągania must have. 3 seryjki też po dziesiąteczkę, tym razem z masą ciała między przysiadami jednonóż. Następnie były takie ćwiczenia, które sobie wykonywałem właściwie naprzemiennie, bo ten trening już trochę trwał. Glute bridge, sztanga chyba miała 190 kg, guma na kolana, żeby ćwiczyć pośladki w ruchu odwodzenia. I zrobiłem tym dosłownie dwie serie, bo sztanga jeszcze została, także stwierdziłem, że trochę ten pośladek dobije. Wiadomo, pośladek nigdy nie jest za silny, jeżeli chodzi o martwe ciągi ogólnie. W końcu stabilizuje miednicę i stabilizuje kręgosłup. No i następnie bicepsik, jak już obiecałem, w końcu tego bicepsa się doczekacie, bo łapa musi być. Łapy nie ma, niby nie przeszkadza w trójboju, no ale w końcu mam też takie kulturystyczne zapędy, także łapa musi być, klasyczne uginanie. Też zrobiłem tego 3 seryjki po około 10 i tutaj mamy tak. Super widzicie logistykę, jak się zabrać do tego ćwiczenia. Już nieraz je robiłem, ale z masą ciała. Wjazd pod pryczę w takim więzienno czy też wojskowym slangu, ale tutaj takie coś ala francuskie wyciskanie już z takiego typowo kalistenicznego języka, tylko z masą ciała, czyli taki wjazd pod drążek, wyprosty ramion z pod drążkiem Ćwiczenie jednak sobie utrudniłem w taki sposób, że położyłem na plecy 15-kilowy talerz, dzięki czemu było znacznie ciężej. Wykonanie 80 powtórzeń już było faktycznie trudne. No i macie też logistykę, jak to wykonać. I dla mnie jest to łatwiejsze niż skręcać sobie hantle, bo niestety na siłowni no, mamy tylko skręcane i musiałbym inne do bicepsa, inne do Francuza. A te ćwiczenie przy okazji buduje mi również mięśnie brzucha, także jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, to jeszcze między tymi seriami, bo mówię, robiłem to na zmianę. Glute bridge, bicepsik, tricepsik i kółeczko. Kółeczka nie nagrałem, ale no, kiedyś się uda to upolować. Każdego z tych ćwiczeń robiłem po 3 seryjki z wyjątkiem glute bridge'ów, bo już zwyczajnie stwierdziłem, że pośladki swoje dostały. No i każdego innego mówię, po 3 seryjki, po około 10 powtórzeń. Tych kółeczka B-roller było 15. No i to tyle, jeżeli chodzi o trzeci dzień treningowy. Wszystko tam oczywiście ciężarowo i powtórzeniowo i seriowo było wpisane na ekranie. To jest tyle, jeżeli chodzi o update treningowy. W kolejnym etapie będzie taka ciekawostka z kuchni, ciekawostka dietetyczna, mianowicie przykładowy zestaw jedzeniowy od Michiderki. Kto śledzi Instagrama Być jak Herkules, polecam, zapraszam. To tam się przewija co jakiś czas na Instastory, czy też w formie zdjęć, że korzystam z cateringu od Michiderki. Nie catering całodniowy, tylko taki duży posiłek z daniem głównym, zupą i deserem. Jak to się prezentuje w formie takiego jednodniowego jadłospisu, jednej porcji żywnościowej, to właśnie dowiecie się zaraz. Poleci taki przebitka, takie filmiki, jak wyglądała przykładowa rozpiska, powiedzmy, dietetyczna, jedzeniowa od Michiderki. Zapraszam do tego elementu, a ja się w tym miejscu z Wami żegnam. Dziękuję raz jeszcze za uwagę. Do następnego filmu. Na razie. No i witam wszystkich serdecznie. Właśnie widzicie na ekranie przykładowy dzień jedzenia od Michiderki. Niekompletny dzień jedzenia, a raczej taki duży posiłek z zupą, daniem głównym i deserem. Korzystam z takiego cateringu jakieś 3 razy w tygodniu. Śniadanie jem po swojemu, kolację też jem po swojemu, a taki duży posiłek właśnie pełni rolę takiego dużego obiadu, gdzie mamy zupę, danie główne, deser. Są to dwie porcje, czyli dla mnie i dla pani Herkules. Zawsze dostajemy to w takiej papierowej siatce. Do domu, czasem też na siłownię mamy zawożone, w zależności jak nam pasuje. No i zawsze jest karteczka z tym, co czeka w środku. Co mamy tym razem? W pierwszej kolejności mamy zupę krem z białych warzyw oraz pikantne pestki. Mamy dwie takie zupki, już sobie pozwoliłem to otworzyć, żeby nie prezentowało się przez folię, tylko żebyście mi widzieli, jak to się prezentuje, zwłaszcza w przypadku tych dań, to one się dużo lepiej prezentują, jak się je otworzy, także cieszcie oko. No i to oprócz tej zupy z białych warzyw mamy Takie pesteczki, dwa opakowania. Kolejny jest czarna soczewica w czerwonym winie. Ok, to jest bardzo fajne, kiedyś to w górach było jedzone. Pieczone buraki, super, i marchewki, kasza gryczana, żurawina, pestki i dressing musztardowo-klonowy. Czyli tutaj mamy to danie główne. Podobnie są dwie takie miski, dwie porcje. I do tego jest ten dressing z musztardy i syropu klonowego. Dwa takie pojemniczki. Podobne danie już kiedyś sprawdzaliśmy na wycieczce w góry. Po prostu zabraliśmy sobie catering, akurat tak wyszło, że dostaliśmy dzień wcześniej chyba, nie zjedliśmy wszystkiego, bo dostaliśmy w piątek, w sobotę jechaliśmy na Słowację w góry i coś podobnego było. Nie pamiętam, czy ten sam zestaw, ale na pewno była ta soczewica i bardzo dobrze smakowało. Burak, marchewka pieczone z nasionami to jest super sprawa i pewnie ten dressing też zrobi robotę. No i oczywiście musi być jakiś deser, także nie inaczej jest tym razem. Mamy pełnoziarniste ciasto z gruszką i orzechami razy dwa oczywiście. Cyk, cyk. Także tak się prezentuje dzisiejsza racja żywnościowa, dzisiejszy catering domowy od Michiderki. A z tyłu dla zainteresowanych, jakby ktoś chciał dokładnie wiedzieć, co i ile je, to ma tabelki, czy też wypisane kalorie, makroskładniki, skład, alergeny i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko tu jest zawarte, nawet jakaś tam data do spożycia. Wszystko spoko. Nie mogę się doczekać jedzenia. Także nagrane, teraz podgrzewane i zjadane.